Dzień dobry, moi drodzy, ale w ogóle mam wory pod oczami, ale w sumie kto by się spodziewał, spałam 7 godzin. Mamy jakąś godzinę 7:40 budzik mój. I dzisiaj idę z moją rodzinką do parku rozrywki, tak stwierdziłam, że nagram takiego vloga z moją taką rutyną w ogóle całodziennego vloga. Tam raczej za dużo nagrywać nie będę, ale trochę przybitek może się uda. No i teraz i wieczorem coś nagram. Wieczorem Wam powiem, jak moje odczucia. Mam też kilka rzeczy do zrobienia w trasie, także też Wam postaram się pokazać. Wstałam, nie wiem jak, bo poszłam spać przed pierwszą gdzieś, tak no północ 40, 45, także jakoś wstałam, <laughs> ale ciężko było. I trochę mam wory, zastanawiam się, czy dawać sobie... Czekajcie. Dobra, nieważne, chciałam sobie dać pod oczy te plastry, to się nie nazywa plastry, wiecie, o co chodzi. Te. Jeju, ja muszę sprawdzić to, bo ja wiem, że każdy wie, o co chodzi, ale mnie to będzie dręczyło, jak ja nie będę znała tej nazwy. Płatki pod oczy, dokładnie płatki pod oczy, chociażbym położyła, bo ja w ogóle jeszcze nigdy nie używałam raz płatków. Może położymy, czekajcie. Także ja mam takie, użyjemy sobie, tylko że teraz sobie oczyszczę szybko twarz pianką, tylko tu mi jakiś pryszcz wyszedł, włożę sobie je na szybko do lodówki i sobie je nałożę, bo zobaczcie, jakie mam straszne te wory. No. Okej, zakładam płatki, one w ogóle wyglądają tak fancy Nancy, bo wszystkie Get Ready With Me są coś takiego i dużo osób je poleca. Mam nadzieję, że będą fajne. A musiałam w ogóle Was położyć o klamkę, ponieważ całą umywalkę mam mokrą, przez to, że myłam. Jest mi wybór. A właśnie muszę sprawdzić, bo ludzie różnie nakładają te płatki pod oczy. Ja nie wiem, jaką stroną, ale tu jest tak, no dobra, nałożę tutaj, jak tu jest, dobra. Także chwilkę cierpliwości. Mega cool uczucie i mega takie, więc one są po prostu dziwne. Już ciężko mi się mówi. To chyba nie powinno być tak wysoko, bo no coś takiego powinno być. Okej, nakładamy drugi. No i pójdziemy na śniadanko. Mamy babę, ona chyba jest z cynamonem, ja ją kocham, także sobie zjem jeden kawałek i sobie pochilluję z moimi płatkami pod oczy. Aesthetic girl, that girl. Okej.
Tak to się <laughs> prezentuje. No trochę komicznie. Ała, dziubłam sobie do oka. No tyle. Pa, wracamy za 20 minut, jak to będę ściągać. Ogólnie to nagranie, gdzie właśnie zakładałam płatki pod oczy, wydaje mi się mega chaotyczne. Także z góry przepraszam, ale postaram się to jakoś dobrze zmontować. No i dobra, ściągamy płatki. Minęło już jakieś prawie 20 minut. Ja tam sobie już śniadanko i wow, ale efekty. Nie wiem, co dalej robić. One już idą do kosza, ale no i jest, dobra, jest lepiej. Pamiętacie moje wory? Były. No teraz też są, wiadomo. A już nie aż tak, już nie aż tak. Jest good. Polecam. Kupię sobie jeszcze jakieś inne zapachy czy coś przed wakacjami, bo już za tydzień idziemy na wakacje i mogę się doczekać. Mam nadzieję, że będę nagrywała dla Was vlogi, bo tam będzie po prostu cudownie. Ok, przechodzimy do następnego kroku. Nie wiem, czy Wam pokazałam piankę do mycia twarzy, którą używałam. Ona jest z Ziai, ona jest bardzo fajna, polecam Wam ją. I teraz używam sobie tonika z Ziai od Jeju. Ja kocham ten tonik. Serio jest cudowny, polecam mocno. Ja zawsze go dużo psikam, bo go kocham, jeszcze sobie później go tak rozprowadzam po twarzy. Ogólnie następnym, czyli w sumie już ostatnim krokiem jest kremowanie się. I zastanawiam się, czy nakładać sobie SPF. Troszeczkę słońca będzie, ale nie będzie jakiś mocny, nie chce mi się, po prostu moja twarz jest ciężka po tym SPF-ie. Jeżeli mi coś wyszło, jakby mi coś nie wyszło, to bym pewnie nałożyła. Strasznie nie lubię, jak coś mi wychodzi, ale będzie mi jechać jakiś czas, także może po prostu posmaruję takim na wypryski, na przebarwienia, bo ja właśnie mam z nie wiem, bo czekajcie, jak to się nazywa. Dobra, później Wam powiem. Z czego i jest bardzo fajne, ale muszę sobie jeszcze inną kupić taką maść, bo widziałam ostatnio na TikToku i podobno jest bardzo fajna i dużo osób poleca, także sobie ją użyję i jak widać omijam to miejsce, żeby go nie kremować, no bo po co jeszcze mam natłuszczać bardziej. A jeżeli chodzi o krem, który używam, to ja mam ten z Isany. Pierwszy raz go używałam, sobie go kupiłam, kosztuje chyba niecałe 20 zł. Jest bardzo fajny, serio super nawilża, ja Wam go polecam, jest też bezzapachowy, także jest fajny, jest, mi się sprawdza. A jeżeli chodzi o pomadkę, to ja używam tej z Perfekty. Jest bardzo fajna, moja przyjaciółka mi ją poleciła, tu już mi się złamała. Oprócz tego w ogóle całkowicie mi wypadła. No ale cóż, jest bardzo fajne i mi się super sprawdza. Troszeczkę szukałam, ale mam. Jest to z Oriflame, tak to wygląda. Nie zostało mi jakoś dużo tego. Jest bardzo fajne, sobie smaruję. Wiecie, normalnie w tym nie chodzę na jakieś miasto czy coś, ale z racji tego, że jedziemy autem, to sobie po prostu posmaruję. No i troszeczkę mi to wyschnie. Także ja się zbieram. Za chwilkę wyjeżdżamy. Moje plany na podróż to muszę w to napisać recenzję Klon. Muszę, nie muszę tego, po prostu będę chciała sobie Posłuchać piosenek i oprócz tego poczytać trochę Perfect on Paper, bo opowiem Wam szybką historię. Tam z tyłu jest moja biblioteczka, za chwilkę pójdziemy sobie po tą książkę. Ale ja Perfect on Paper dostałam na urodziny. Jakieś 4 miesiące temu, ponad. No i zaczęłam czytać tą książkę. Nie wiem kiedy, może w maju, kwietniu, coś takiego. I ogólnie nudziła mnie, także przeczytałam tylko 200 stron, czyli w sumie jakąś równą połowę. No i stwierdziłam, że później do niej wrócę. Teraz już przeczytałam wszystkie książki, które mam na swojej półce, bo wczoraj skończyłam Fortune. Czekajcie, bo ja chcę Wam bardziej to pokazać. Ostatnio zrobiłam sobie zamówienie i kupiłam sobie te 3 książki i już je wszystkie 3 przeczytałam. No i te mam przeczytane wszystkie, te też mam przeczytane, te też, no i tej nie mam przeczytanej. Także wracam do niej, bo w sumie nie mam co czytać teraz, a dopiero w piątek będę miała nowe dwie książki, czyli Different i Maybe You. Także no wiecie, dzisiaj jest wtorek, także sobie będę chciała do tego czasu tą skończyć. Wiecie, połowa została 200 stron, także będzie łatwe 22 książki już przeczytane. I oprócz tego na zakończenie roku szkolnego od szkoły dostałam taką książkę Zanim odejdę. Mimo że okładka nie przyciąga, to serio opis jest dosyć ciekawy, także ją też bym chciała przeczytać albo na wakacjach. No na pewno w ciągu wakacji chcę ją przeczytać, bo ma 300 stron, a też ma krótkie rozdziały, ma duży druk, także wydaje mi się, że szybko się ją będzie czytało. Dobra, także jestem na 201 stronie i jak wrócę do domu, to powiem Wam, ile udało mi się przeczytać i na rozdziale 12, a ile jest stron? 400... Nie wiem ile, ale nie chcę patrzeć na spoilery. Chyba 420. No, także tak. Okej, szczerze Wam powiem, nie wiedziałam, że sobie będę robiła jeszcze jakiś lekki make-up. Dałam sobie korektor trochę pod oczy, na twarz lekko krem BB, w sensie nie korektor pod oczy, krem BB. Tusz do rzęs troszeczkę, rzęs, brwi poprawiłam, dałam pomadkę i błyszczyk, tak to się prezentuje. Jestem już gotowa w pełni, umyłam też zęby, bo zapomniałam o tym powiedzieć. Biorę chyba sobie bluzę, no ale czarną chyba, bo mi beżowa nie będzie pasowała. Dobra, lecę ogarniać, odezwę się najwyżej w aucie czy coś takiego.
Ogólnie to przyszliśmy właśnie na obiad, na pizzę i zamówiliśmy margaritę, za chwilę wam pokażę, jak będzie wyglądać i ogólnie ja normalnie nie biorę takich soków ani nic, ale stwierdziłam, że dzisiaj wezmę, jest mega słodki, ma dużo cukru, ale raz na jakiś czas można. To jest jeden z moich topowych soków, mega go lubię.
Pogoda się zachmurzyła, ale na razie jest ok. Jak wyjdzie słoneczko, będzie mega fajnie, a może się rozchmurzy. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Hejo, nagrywam dla Was zakończenie. Jestem już w domu, powiem Wam, że było bardzo fajnie. Serio, byłam na wszystkich atrakcjach, na których chciałam być. Super było, po prostu. Jeszcze się na pewno, raczej się wybierzemy w tym sezonie. Super. <laughs> Było mało, nagrywałam, ale wiecie, chciałam spędzić czas z rodzinką też.
Nie miałam jak, także nie wiem, jak zatytułować tego vloga, bo miał być, jedziemy z, nie wiem, jadę do Wesołego Miasteczka, coś takiego, do parku rozrywki, a w większości to jest mojej porannej rutyny, ale też nie jest całkowicie poranna rutyna, więc jakoś to nazwę, taki vlog z czegoś, coś tam. <laughs> Przyszłam się teraz z Wami pożegnać, bo mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał, było bardzo fajnie, jeszcze raz powiem. A jeżeli chodzi o książkę, to jestem na 230 stronie. Czytałam tylko w drodze powrotnej, trochę mało, ale dobra, niech będzie. I byliśmy też szybko jeszcze w perfumerii i kupiliśmy perfumy. I dostałam też próbki takie, tutaj od Chloe. Zobaczymy, szybko przetestujemy sobie. Nie wiem, czy to jest jakiś jaśminowy. Oh my god, czekajcie, może w to psiknę. Jakie małe w ogóle. Czekajcie. Ładnie, o jak... Ej, pięknie tu pachnie, okej. Teraz Good Girl, Carolina Herrera? Jezus, co to jest w ogóle za łamaniec językowy, przepraszam. New York. No to już jest ładniejsza trochę buteleczka taka. To się... Dobra, to ja będę narzekała na buteleczki. Tak to się prezentuje, jak próbka. Może na ręce, bo się będzie dłużej trzyma. A słabo się psikła. No damski chyba, nie? <laughs> To się tak trochę jak męski, ale... Damski, mocny, ale ładny, ładny. Ja mam podobny. <laughs> W sensie nie, w ogóle to nie jest podobne, ale też jest taki mocny. Okej, ale ten skradł moje serce. No to sobie rękę psiknę. Ej, no mega ładnie, tak słodko pachnie. To serio na jakąś ważną <laughs> okazję tą próbkę użyję. Ale nie no, ładnie wyglądają te próbki. Dobra, to tyle. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie coś po sobie, jakąś łapkę w górę, komentarz czy subskrypcję. Widzimy się w kolejnym. Mam w planach nagrać jeszcze kilka fajnych odcinków w wakacje. Może też vlogi z wakacji, jak będziemy. Nie powiem Wam jeszcze, gdzie jedziemy. Wszystkiego się dowiecie. Może się uda, zobaczymy. Buziaczki, trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Wasza Zuzia.